Зберігається тиша. Нині там продовжують ремонтувати комунікації, які були пошкоджені внаслідок обстрілів бойовиками. Відновлюються трами, газогони у 4 районах, які атакують найбільше. Також замінюють лінії електропередач. Колони з Росії з так званою гуманітарною допомогою прибули в Донецьк і Луганськ. Про це повідомив керівник прес-центру Держприкордонслужби Олег Слободян. Загалом кордон перетнула 141 вантажна машина. Речник Держприкордонслужби нагадав, що Міжнародний Червоний Хрест не братиме участі в оформленні чергового російського гумконвою. Подарункові миколайчики готують для військовослужбовців у зону АТО жителі багатьох міст і сіл. Це солодощі, вітальні листівки з побажаннями, щоб швидше завершилася війна на сході нашої держави і її захисники повернулися додому живими і здоровими.
Nie wiem, skąd to się bierze, ale często właśnie ten taki podział na ten bogatszy zachód i biedniejszy wschód jest taki w sumie bardzo, bardzo spotykany i coś takiego mi się wydaje, że tutaj też jest, ale największą jakąś taką różnicą, jaką ja widzę, jest to, że po prostu wschód ma taką świadomość, że jakoś tak się jednoczy w obliczu tam wspólnego zagrożenia, powiedzmy. Coś takiego się daje odczuć. Bo założę się, że zanim się to wszystko zaczęło, to jeszcze nie było na przykład całego miasta we flagach. I to się naprawdę bardzo różni od tego, co się mówi nam i reszcie jakby tam pewnie Europy.
No i tak samo ci ludzie, którzy po prostu tak poczuli jakby swoją tożsamość, nie? Tak mocno w tej chwili. Mimo że gdzieś tam po rosyjsku całe życie mówili, to jest, kurczę, no to jest niesamowite. A zresztą nie da się tego gdzieś tam zobaczyć. Tylko po prostu chcą to swoje życie odbudować. No to po pierwsze. Po drugie, oni rzeczywiście, myślę, że mają takie poczucie wspólnoty właśnie teraz jeszcze bardziej. I to właściwie cały czas widać, tak samo na tych naszych koncertach nawet, prawda? Przecież tam za każdym razem ktoś musiał przynajmniej kilka razy powiedzieć tam <laughs> Herojem Slawa i tak dalej. I to nie są jakieś tam puste słowa. Ci ludzie naprawdę wiedzą, co mówią w tym momencie. Naprawdę to wiedzą.
No myślę, że oni wiedzą po co tam są. Przede wszystkim chcą w razie potrzeby tam bronić swoich rodzin, no i swojego kraju. Ale z drugiej strony, no tak po prostu <laughs> jako kobieta, no to bym im życzyła tego, żeby nie musieli tego robić, no ale wiadomo, no sytuacja jest jaka jest, obowiązek wzywa, no i tyle. Z drugiej strony to jest piękne, że oni w ogóle mają poczucie takiego obowiązku. Po prostu, że oni wiedzą czego bronią, wiedzą dlaczego. To się właściwie czuje, tacy bardzo... No przecież ci ludzie mają nieraz po naście lat, prawda? Także... No to jest niesamowite, ale z drugiej strony to jest bardzo smutne, bo przecież jest ta świadomość, że na pewno nie wszyscy wrócą do domów i też nie wiadomo kiedy.
No,
No, блокпости już nie można
Ну, например, были ситуации, когда я, например, да, благодаря противнику узнал, что в плохих погодных условиях, там, при большой траве, то желательно ходить босым. Потому что там, например, если растяжки есть и все остальное, то босой ногой, голой ногой чувствуешь, можно снять.
Dzięki wrogowi dowiedziałem się, że kiedy jest zła pogoda, to lepiej chodzić na boso, po trawie i tak dalej. No nie teraz, ale no i nawet teraz, jeżeli możesz, to lepiej iść rozutym, bo wtedy czujesz wszystko. I miny, i różne drociki i tak dalej.
Да.
Bo tak butem ty nie poczujesz, a tak gołą nogą to odczujesz i nie zginiesz.
Także jestem w stanie tych żołnierzy zrozumieć, ale tak samo jestem w stanie też zrozumieć ich matki, które się zwyczajnie po prostu o nich boją. To jest normalne, zawsze tak było i zawsze tak będzie. Nawet przecież żony zawodowych żołnierzy na pewno nie są szczęśliwe, kiedy tamci muszą wyjechać w kolejną misję, no ale takie nie mają wyboru, no i po prostu muszą. I tak samo one jakoś tam się muszą z tym wszystkim pogodzić, chociaż wiadomo, że nie ma dnia, kiedy by się nie zastanawiały, jak to wszystko się skończy. To jest normalne po prostu, to jest takie ludzkie bardzo.
На зв'язку. Выезжает желтая Нива.
Алло.
Выпускаю.
То вам на Миколаїв.
Плюс.
No po prostu, że jest wojna. Więc i że w ogóle nie warto się na wschód zapuszczać absolutnie i że to głupota i tak dalej. No takie rzeczy po prostu. No więc gdyby nie to, że właściwie to była bardziej nasza decyzja i to, że powiedzmy mieliśmy tam zaufanie do osób, które to organizują, to na pewno byśmy nie pojechali. Po prostu, no bo chociażby dla powiedzmy ludzi z Ukrainy, którzy mieszkają w Polsce na przykład latami, no to kiedy by im się pokazało to na mapie, tak jak zresztą zrobiliśmy, no to przecież oni się pukali w głowę. Przecież tam jest wojna, nie? Oni by tak powiedzieli i tak mówili. No. A mi się wydawało, że chyba sensowniejsze jest wierzyć ludziom, którzy rzeczywiście teraz żyją u was, niż ktoś, kto po prostu gdzieś tam sobie wyemigrował i wie tyle samo, co my, czyli tak naprawdę nic, no. Gdyby ci ludzie na wschodzie się czuli jakby równie no bezpiecznie jakoś, nie? Bo też czuć coś takiego, że jest takie oczekiwanie, co się wydarzy dalej.
Teraz po prostu zobaczyłem coś takiego z bliska i to jest totalnie inne wrażenie, jeśli widzisz po prostu to działo, ten czołg stojący obok tych żołnierzy po prostu chodzących z karabinami. Podziwiam tych ludzi, ale jest to związane też z takim lekkim strachem, bo sam pomyślałem, co by było, jeśli w moim kraju by była wojna i prawdopodobnie mógłbym być na ich miejscu i też stać po prostu. Nie wiem, czy dokładnie w ten dosłowny sposób, po prostu trzymając broń w ręku i strzelając, ale na pewno bym jakoś interweniował i jakoś działał w tym, żeby po prostu szybko naprawić i odkręcić sytuację. Ludzie na mnie zrobili bardzo miłe wrażenie, ponieważ starają się normalnie żyć po prostu w obliczu tego, co się tutaj dzieje dookoła. Więc uważam, że to są naprawdę odważni ludzie, bo nie uciekają gdzieś daleko, tylko po prostu nie dają za wygraną, tylko zostają i starają się walczyć z tym, co się dzieje.
To takimi autami jeżdżę na wojnę. To znaczy poruszają się.
No bo takie to jak to pieprznie, no to
No. Pokażę wam teraz tego jeepa Nissana Patrola, którego ja z Lwowa wiozłem nim.
Mimo tego busa.
O, to on stoi. Na łódzkich rejestracjach, prapor zamontowana, flaga bezszowie, podspawana rura specjalna. To znaczy zawieszenie zrobione już tak porządnie na zimę, duże koła, napęd 4x4.
Nissan?
Patrol stary.
Z Polski.
Z Polski tak przyjechał.
Z Łodzi.
Z Łodzi, dobra, zobaczymy.
Z Łodzi. No to Łada?
Tak, to Niwa, Ajdar, to jest też taki batalion.
To wiem.
A, no tak.
I to my już z chłopakami tym patrolem jedziemy. Jedziemy akurat do stanicy Ługańską, tam gdzie bezpośrednio to jest 4 km do, nawet jakie, do separatystskiego blokpostu już 1,5 kilometra jest. Tak.
A to jest blokpost, który nazywa się Stalingrad. Tam non-stop idzie wojna za niego. Spalona technika, czołgi, pancerne, maszyny. Bo jest bardzo ważne strategiczne miejsce. Okropnie to wygląda. I tam nic nie ma, tylko w ziemiach takich wykopanych, w takich kopankach ludzie mieszkają, żołnierze.
W ziemiankach takich.
Tak właśnie ziemiankach. Wojskowi auta się nie zatrzymują na tych blokpostach, tylko zwalniają, podjeżdżają, jak trzeba, to hasło mówią, jak nie trzeba, i tak znają ich wszystkie, jeden drugiego w twarz.
Mhm. No właśnie.
Ja jedną ręką prowadził, drugą robił zdjęcie.
No właśnie widzę.
Stacja paliw nie działa. Tam w ogóle, tam 70 km obok w średnicy tej stanicy ługańskiej nic nie działa, no bo wszystko jest rozwalone. Jest, bo też jakiś sklep był i stacja też nie działa. O, a to szyliśmy takie z prześcieradeł starych, szyliśmy, znajoma moja, która jest artystką, szyła to takie maschałaty, takie, żeby od maskowania jak śnieg biały, bo tam bardzo śniegu.
Mhm.
I to jest na wyrost zrobione takie duży był kask jeszcze na głowę.
Mhm.
To chłopaki tak mieszkają. Zadowoleni, że... Bo to jest, jak mieszkają? Mieszkają w domu, który jest na terenie takich domków osobowych.
Amol.
No, Amol dostał, no bo ważne, tak.
Fajki. No to zginie wieprz.
I to jest super zdjęcie dla mnie. Szpitak. To jakby wybuchło w tym domu, to drugiego piętra nie ma. Ale on z tym śpi, bo...
W pogotowiu.
Tak. A to jest w ziemi zrobiona taka zemlanka, jak to powiedzieć, taka kryjówka.
Ziemianka.
Jak miny idą, to oni wszyscy tam. Oni mają 3, 4, 4 takich miejsca. Tam jest gotowe, wszystko można zjeść sobie.
Fuj, to.
Bo jak dali nasza armia, nasze państwo dało tą uniformę, to ona za miesiąc już podarła się. To niech będzie jakieś tam angielskie czy niemieckie używane, ale
Wiesz co?
Ale solidne.
solidne.
O kurde.
Ten Nissan był przywieziony wcześniej 2 miesiące. Jest lepsze auto, bo było ich w Polsce więcej te auto. Teraz wykupili wszystkie auto, nie ma co znaleźć nawet, bo wszystko na wojnę pojechało. I ten Nissan jest taki zajebisty, że zrobili DSK.
No widać.
DSK to jest ten broń automatyczna dużego kalibru, 12,5 mm. To oni zamontowali. Tak. A ten jest kowal i on to spawa z metalu te różne mocowania dla tych czołgów, dla tych gwarów maszynowych. No to jest przemysł.
To przemysł.
Nie miałem takiego strachu w tym sensie, że starałem się o tym nie myśleć w ten sposób. Starałem się jakby zupełnie myśleć o czymś innym, o tym, że trzeba przyjechać, że trzeba zagrać, trzeba się spotkać z ludźmi i w tym wszystkim nie ma miejsca na strach. Widać, jak trudna sytuacja jest i jak muszą bardzo młodzi ludzie stanąć w gotowości, a jednocześnie widać w nich taką gotowość do takiego poświęcenia i ta sytuacja też wyciąga z nich to, co w innych warunkach nikt by nie pomyślał, że jest zdolny do tego. Także jestem jednocześnie pełen podziwu, no i jednocześnie też wiadomo, że jest to taka sytuacja wojenna i jest to też trochę straszne, że po prostu ludzie młodzi muszą stawać dzisiaj przed takimi problemami.
Dla kogo to niesiesz?
Dla żołnierzy.
Myślisz, że będą z tego radzi?
Na pewno.
Szczęśliwi?
Na pewno. Każda pomoc jest bardzo cenna. Chciałbym być gotowy do tego, żeby bronić swojej ojczyzny. Natomiast tak jakbym teraz miał z tego miejsca powiedzieć, to nie wiem dokładnie, co bym zrobił.
W tej muzyce kluczowe są emocje i jest to, co ludzie przynoszą ze sobą na scenę i było rzeczywiście się z tym dzielić i ten entuzjazm wspólnego muzykowania był tak silny, że naprawdę no, będziemy długo pamiętać taką okazję i możliwość zetknięcia się z muzykami z tak daleka. Cieszę się, że można się też i w ten sposób podzielić, wpływając być może też na nastroje ludzi przez kulturę, także dodając to od siebie.
Na wschodzie jest taka większa bieda. Widać właśnie po tych ludziach, widać jak oni żyją. I jak się właśnie patrzę na tych właśnie takich ludzi, którzy są tak jak ja, w takim wieku, takich.
Были в Луганске, были. Раз было, даже заехали на Ростов-на-Дону случайно в рейдовой операции.
Везде, где в этих областях двух можно быть, мы везде и были.
Там в интернете писали о нашей бригаде, что мы совершили самый длинный рейд в истории войн. Вот мы в этом рейде участвовали.
Zrobili rajd taki do Rosji. I to był najdziwniejszy rajd w historii wojskowej. I oni byli w tym rajdzie.
Czeka przez ten dzień na tej warcie i tylko albo gdzieś pójdzie, albo gdzieś tam właśnie walczyć, albo musi stać, czekać, albo no to są inne właśnie dla mnie rzeczy niż to, co ja mam po prostu na co dzień. No tak wtedy mi przyszło właśnie na myśl, jakby u nas tak było w Polsce. On miał 23 lata. Ja mam 22, no czyli w sumie to jest mój wiek. Tak mi, nie wiem, to przyszło, że może też tak jak on po prostu. No bo co, bo siedzieć i no i nic w sumie nie, no to też by było źle. To by chyba nawet było gorsze niż iść tam, walczyć, siedzieć i no i co, no i czekać na to?
Nic nie robić.
No to by było bez sensu. Także właśnie tak myślę, <clears throat> jeśli byłbym tak jak oni, jeśli tak by po prostu los to wszystko dał, że bym się właśnie znalazł też w takiej sytuacji, też bym tak stał jak oni, też bym chyba chciał walczyć.